Dlaczego politycy manipulują opinią publiczną? Czyli tak właściwie nami. Bo mogą. Tak niestety można odpowiedzieć w skrócie i bardzo ciężko jest z tym argumentem dyskutować. Bo system, w jakim funkcjonujemy, system demokratyczny, pomimo wielu pięknych ideałów, na jakich się opiera, na przykład założeniu, że każdy człowiek nadaje się do sprawowania rządów, że posiada swoisty instynkt polityczny, że wreszcie każdy z nas chce współrządzić swoim państwem, aktywnie wyrażać swoją wolę, to system ten, jak pokazuje praktyka, ma też jednak bardzo wiele wad. Jak mawiał Winston Churchill, demokracja jest najgorszą formą rządów, jeśli nie liczyć wszystkich innych form. Demokracja, rządy ludu, nasze rządy są między innymi bardzo podatne na manipulacje, a dzisiejsze czasy z ich możliwościami technologicznymi i środkami masowego przekazu czynią nas na wielu płaszczyznach na tą manipulację jeszcze bardziej podatnymi. Zastrzegam, że nie będę się dzisiaj skupiał nadmiernie na samych technikaliach manipulowania, a bardziej na fundamentach, na pytaniach, dlaczego ta sytuacja jest w ogóle możliwa, jakie są największe wady naszego systemu politycznego i czy możemy cokolwiek z nimi zrobić, jak możemy się uchronić przed manipulacją tak jako jednostki, jak i całościowo opinia publiczna. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. A tradycyjnie po więcej psychologicznej wiedzy, filozoficznych rozważań, poleceń literackich, przeróżnych inspiracji, także podsumowań całych odcinków zapraszam Was też serdecznie na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. A w dzisiejszym materiale opieram się na słynnej, kultowej wręcz książce Opinia publiczna Waltera Lippmanna. Książka ta dała mi porządnie do myślenia, łącząc w sobie podejście filozoficzne, psychologiczne, socjologiczne, historyczne, ekonomiczne, politologiczne, medioznawcze. Wiem dużo tego, ale zbiór myśli autora naprawdę może imponować. Zresztą biografia autora mówi sama za siebie. Walter Lippmann, żyjący w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt cztery, to jeden z najbardziej wpływowych amerykańskich dziennikarzy, publicystów i myślicieli politycznych dwudziestego wieku. Ukończył Uniwersytet Harvarda, był współzałożycielem magazynu The New Republic, od czasów pierwszej wojny światowej był zakulisowym doradcą kilku amerykańskich prezydentów. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku został odznaczony prezydenckim Medalem Wolności. Był również dwukrotnym zdobywcą Nagrody Pulitzera w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. A jego opinia publiczna, choć została wydana w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, to jest zaskakująco, aż przerażająco aktualna. Oprócz bogatych przemyśleń na temat mechanizmów sterujących opinią publiczną, możemy tam przeczytać bardzo ciekawą analizę zjawiska stereotypu, które to choć mocno kojarzone z psychologią, zostało wprowadzone właśnie przez Lippmanna i to w tej książce.
Ciekawie analizuje on też historię powstawania i wykrzywiania się amerykańskiej demokracji. Bardzo zainteresowały mnie na przykład spostrzeżenia na temat powstawania amerykańskiej konstytucji, która choć w założeniu godziła w podstawowe idee demokracji, to została sprzedana opinii publicznej jako tej demokracji fundament. Wybaczcie taki dłuższy wstęp, ale jest on istotnym tłem dla moich dalszych rozważań. Książkę Wam serdecznie polecam, link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka, a ja teraz przechodzę do moich wniosków z lektury. Rozdział pierwszy. Największa wada demokracji. Jaka jest największa wada demokracji? Tutaj oczywiście można dość długo dyskutować. Niewątpliwie jej słabością jest jednak nasza wiara w to, że ludzie jako jednostki posiadają dostateczne umiejętności, wiedzę i perspektywę, żeby dzierżyć władzę. Nawet jeśli sterowanie krajem odbywa się pośrednio przez wybieranych przez nas w wyborach reprezentantów. Jak zauważa Lippmann, teoria demokracji, niezdolna przyznać, że egocentryczne opinie nie wystarczają, by stworzyć dobry rząd, uwikłana jest w odwieczny konflikt między teorią i praktyką. Zgodnie z tą teorią, pełna godność człowieka wymaga, żeby jego wola była wyrażana we wszelkich formach działania społecznego. Zakłada się, że ludzie namiętnie pragną wyrazić swą wolę, przyjmując, że instynktownie władają sztuką rządzenia. Jednak, jak wskazuje zwykłe doświadczenie, samostanowienie jest tylko jednym z wielu dążeń ludzkiej osobowości. Pragnienie, by być panem własnego losu, jest silnym pragnieniem, ale musi ono dopasować się do innych równie silnych pragnień, takich jak pragnienie dobrego życia, pokoju, ulgi od dźwigania brzemienia. W tym miejscu nie zrozumcie mnie proszę źle, ani nie odbierzcie pochopnie Waltera Lippmanna. Ani on nie był, ani ja nie jestem przeciwnikiem demokracji. Zgadzam się jednak z jego poglądem, że tylko uświadamiając sobie wady systemu, w jakim żyjemy, mamy przynajmniej szansę cokolwiek z nim zrobić. Aczkolwiek o optymistyczne konkluzje nie jest tutaj łatwo. Zobaczcie sami. Autor bardzo dużo miejsca poświęca analizie psychologicznych niejako słabości natury ludzkiej, które skazują nas na bardzo ograniczoną perspektywę. Perspektywę, bez której nie da się wyrabiać sobie naprawdę rzetelnych opinii, podejmować możliwie najlepszych decyzji, po prostu rządzić, chociażby poprzez oddawanie swojego cennego głosu. Po pierwsze, bardzo podoba mi się zwrócenie przez Lippmanna uwagi na fakt, że ludzie, wbrew pozorom, wcale nie garną się do aktywnego rządzenia, do kształtowania i wyrażania swojej opinii. Nawet jeżeli osobiście cenimy sobie posiadanie głosu i wpływ, jaki mamy na nasz kraj, to nie jest to wcale ani nasza jedyna, ani nawet największa namiętność. A o tym, jak wielu z nas nie korzysta ze swojego prawa głosu wcale lub bardzo sporadycznie, niech świadczą chociażby frekwencje w przeróżnych wyborach, które tylko w rekordowym tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku i zeszłym w wyborach prezydenckich przekroczyły minimalnie sześćdziesiąt osiem procent uprawnionych do głosowania, podczas gdy zazwyczaj oscylują wokół pięćdziesięciu procent. A współrządzenie krajem nie ogranicza się przecież tylko do wyborów raz na kilka lat. Żeby podejmować dobre decyzje, wyrabiać sobie wartościowe poglądy, trzeba wiele wysiłku i zaangażowania, a i to nie zawsze wystarczy.
Autor opinii publicznej jako bardzo dobry obserwator natury ludzkiej zauważa na przykład: kształtowanie realistycznej opinii jest frustrującym zadaniem właśnie dla tych cech umysłu, które decydują, co będzie się wydawało ciekawe, ważne, znajome, osobiste czy dramatyczne. Z tego powodu wypracowanie realistycznej opinii, które wymaga czasu, pieniędzy, pracy, świadomego wysiłku, cierpliwości i opanowania, nie znajdzie dosyć poparcia, chyba że w społeczeństwie będzie narastało przekonanie, że z góry powzięte przekonania i intuicja nie są wystarczające. W tym miejscu nie muszę chyba dodawać, że już na początku dwudziestego wieku Lippmann zdawał sobie sprawę, że różnym wpływowym ludziom, przedsiębiorcom, lobbystom i przede wszystkim politykom wcale nie zależy na tym, żeby ludzie nadmiernie interesowali się systemem politycznym, żeby dobrze rozumieli, o co w nim chodzi, żeby wyrabiali sobie te realistyczne opinie. Dlaczego? Rozdział drugi. Jak politycy manipulują opinią publiczną? W tym miejscu, tak jak zapowiadałem, nie będę wchodził w szczegółowe techniki manipulowania masami wyborców, które są tym skuteczniejsze oczywiście, im mniej je rozumiemy, ale chciałbym zwrócić uwagę na kilka szczególnych kategorii działań polityków, na które między innymi na świeżo po doświadczeniach pierwszej wojny światowej, w którą politycy tak zręcznie wmanipulowali swoje narody, zwracał uwagę Walter Lippmann. I znów możemy odkryć z przerażeniem, jak bardzo metody te są aktualne, choć dysponują jeszcze skuteczniejszymi środkami realizacji. I tak na przykład od zawsze politycy posługiwali się przeróżnymi symbolami, które są niezwykle skutecznymi narzędziami wpływania na ludzi. Od słupa totemowego do flagi narodowej, od drewnianego idola do niewidzialnego króla, od magicznego zaklęcia do rozcieńczonej wersji poglądów Adama Smitha czy Benthama. Symbole były hołubione przez przywódców. Beznamiętny obserwator może krzywić się na umacniający symbol rytuał gwieździstego sztandaru. Przywódca jednak wie z doświadczenia, że tylko gdy symbole spełnią swe zadanie, znajdzie się dźwignia, dzięki której będzie można poruszyć tłum. Symbole to często bardzo proste obrazy, które zawierają w sobie jednak czasem bardzo silne emocjonalne skojarzenia. Czy ich czas już jednak trochę nie przeminął? W końcu od wydania opinii publicznej mija już prawie sto lat. A jednak okrągły stół, ciepła woda w kranie, schody ku pamięci pewnej katastrofy nie zawsze nazywanej katastrofą, ośmiorniczki, pięćset z małym plusikiem, błyskawica. To tylko niektóre z samych w sobie nic nieznaczących znaczków, które tylko w naszej najnowszej polityce potrafiły siłą swojego jednoczenia i dzielenia poruszyć masy Polaków. Symbole z konieczności są jednak uproszczeniami, dopuszczają kłamstwa i półprawdy, bo przecież ostatnie, o co w nich chodzi, to pomaganie obywatelom w wyrabianiu sobie realistycznych opinii.
Świadomy obywatel, choć nieobojętny, to jest jednak dużo bardziej odporny na wszelkie te symbole. Nic dziwnego, że przywódca nie znosi tego, co nazywa destruktywną krytyką, zwaną niekiedy przez wolnomyślicieli usuwaniem bzdur. Przede wszystkim, rzecze Bagehot, należy czcić władzę królewską, a jeśli zaczniesz w niej dłubać, to nie zdołasz jej czcić. Albowiem dłubanie przy użyciu jasnych definicji i uczciwych twierdzeń służy wszystkim wysokim celom znanym człowiekowi, z wyjątkiem łatwego zachowywania powszechnej woli. Ludzie śmieją się czasem, że rządy Prawa i Sprawiedliwości prowadzą politykę bardzo symboliczną w tym znaczeniu, że niesamowicie pielęgnują i podgrzewają różne symbole. Proszę mnie źle nie zrozumieć, absolutnie nie uważam, że to oni zapoczątkowali tego typu praktyki, ale jak pokazują ich wyniki, bardzo słusznie przyłożyli bardzo dużą energię do tej pielęgnacji. Niech więc nie dziwi, z jaką zaciekłością potrafią bronić swoich różnych symboli, kiedy ktoś próbuje szukać dla nich jasnych i uczciwych definicji, kiedy ktoś ośmiela się w nich dłubać. Kolejny mechanizm sterowania opinią publiczną znany już Lippmannowi, który obecny rząd doprowadził do perfekcji, ale absolutnie nie wprowadził jako pierwszy do polskiej polityki, to tak zwane szukanie kozłów ofiarnych. Jednak nie każdy przywódca jest mężem stanu. Wszyscy przywódcy nienawidzą ustępować i większości przywódców trudno jest uwierzyć, że choć sprawy już stoją źle, ich rywal nie zdoła ich jeszcze pogorszyć. Nie czekają biernie na to, żeby społeczeństwo odczuło skutki polityki, ponieważ konsekwencje tego odkrycia spadają na ogół na ich głowy. Są więc okresowo zajęci budowaniem relacji i umacnianiem swojej pozycji. Budowanie relacji polega na podsuwaniu od czasu do czasu kozła ofiarnego, zaspokajaniu drobnych pretensji, które dotyczą potężnych jednostek lub stronnictw, przetasowaniu pewnych stanowisk pracy, udobruchaniu grupy ludzi, którzy domagają się fabryki broni w ich miasteczku, albo ustanowieniu prawa przeciw czyimś występkom. I tak z naszego podwórka. Mimo że minęło już ponad sto lat od pierwszej wojny światowej, kiedy za całe zło odpowiadał agresor z tego drugiego bloku państw, możemy dobrze kojarzyć różnych dzisiejszych wrogów ludu, wywrotowców i antypolaków, którymi w zależności od potrzeby chwili mogą być uchodźcy, mniejszości seksualne, lekarze rezydenci, lewacy, cykliści, Rosja, kiedy potrzeba wzbudzić proeuropejskość, lub Unia Europejska, kiedy kładziemy nacisk na suwerenność. A najczęstszym podstępnym kozłem ofiarnym PiSu jest oczywiście P O. Ale żeby nie było, P O z równą namiętnością uwielbiało straszyć kiedyś PiSem. Ostatnia kategoria manipulowania opinią publiczną, na jaką chciałem zwrócić uwagę, bo analiza Waltera Lippmanna bardzo mnie zainspirowała, to manipulowanie informacją. Autor opisuje na przykład, jak w czasach pierwszej wojny światowej manipulowano danymi z frontu, kiedy na przykład zbyt duża była liczba ofiar, tak że mogłaby być no, ciężka do strawienia dla opinii publicznej, to rozkładano ją na bardzo wiele mniejszych rad lub też czasami podsycano emocje bardzo silne, emocje nienawistne do wroga, kiedy zrzucano na opinię publiczną takie duże liczby jednego dnia. I tak nasz obecny rząd, jak zresztą każdy poprzedni, a mamy na świeżo chociażby doświadczenia z pandemii, bardzo dba o kontrolę nad informacją. Tylko czy w dzisiejszych czasach internetu, mediów społecznościowych, wielu niezależnych redakcji i redaktorów da się jeszcze manipulować opinią publiczną poprzez manipulowanie informacją? Lippmann zauważał na przykład, jak ważny dla kształtowania wartościowych opinii ludzi był na przykład ówczesny mu rozwój prasy, który jest przecież niczym przy naszych dzisiejszych mediach. Marzycielstwem byłoby wtedy przypuszczenie, że nadejdą czasy, gdy do pomyślenia stanie się możliwość, by odległe i złożone wydarzenia relacjonować, analizować i przedstawiać w takiej postaci, aby dyletant mógł dokonać mającej autentyczną wartość decyzji. Nie twierdzę, że nasza dokumentacja jest zadowalająca, nasza analiza obiektywna, a nasze pomiary wiarygodne. Chodzi mi o to, że dokonano kluczowych wynalazków, które umożliwiają udostępnienie niewidocznego świata ludzkiemu osądowi. A jednak już na początku dwudziestego wieku autor zauważał, że w rozwoju mediów tkwi kolejna pułapka, a mechanizm ten tylko w dzisiejszych czasach się rozwinął. Rozdział trzeci. Czy nie ma żadnej nadziei? Choć Walter Lippmann dostrzegał dużą szansę dla społeczeństwa w rozwoju profesjonalnego przekazywania informacji, to był też świadom zagrożeń związanych z ekonomiczną zależnością nowych mediów. To uporczywe i od dawna istniejące przekonanie, że prawda nie jest zdobywana, ale wpajana, objawiana, dostarczana gratis, wychodzi na jaw bardzo wyraźnie w ekonomicznych przesądach, jakie mamy jako czytelnicy gazet. Oczekujemy, że gazeta poda nam prawdę bez względu na to, jak nieopłacalna może być ta prawda. Zauważam na przykład ciekawy paradoks, że choć ludzie są przyzwyczajeni do płacenia za takie dobra jak kawa czy lody, to jednak bardzo niechętnie chcą płacić za gazety, za informacje, stąd też media są tak bardzo uzależnione od reklamodawców, którzy zawsze będą mieli ostateczny wpływ na kształt ich przekazu. A zauważmy, że w naszych czasach, kiedy tak naprawdę już oczekujemy, że informacja musi być za darmo, ta sytuacja, ta zależność tylko się jeszcze pogłębiła, pogorszyła. Jakie więc jest rozwiązanie? Lippmann dość dużo miejsca w swojej książce poświęca analizowaniu tego, jak ważni dla systemu demokratycznego mogą być różni eksperci, jak powinniśmy ufać ekspertom z jednej strony, ale z drugiej strony sam też dostrzega, że ciężko jest znaleźć i zweryfikować eksperta, a każde stronnictwo, każda opcja polityczna już wtedy potrafiła przygotowywać i przedstawiać swoich ekspertów. Do tego wszystkiego eksperci sami w sobie też często manipulują opinią publiczną, chociażby po to, żeby zachować Swój status eksperta. To co nam zostaje? Stawianie na edukację, liczenie, że to szkoły wychowają bardziej świadomy elektorat. Oczywiście edukacja jest szalenie ważna i jest bardzo potrzebna, ale też skoro politykom wcale nie zależy na tym, żebyśmy my jako wyborcy byli bardziej świadomi, lepiej rozumieli różne mechanizmy, to ciężko liczyć, że ktokolwiek kiedykolwiek przerwie ten zaklęty krąg. Osobiście bardzo podobało mi się więc zakończenie książki Lippmanna. Napisałem, a potem odrzuciłem kilka wersji zakończenia tej książki. Nad wszystkimi z nich ciążyło fatum ostatnich rozdziałów, w których każda myśl zdaje się znajdować swoje miejsce i wszystkie tajemnice, o których autor nie zapomniał, zostają odkryte. Następnie autor zauważa, że Platon, do którego myśli też wielokrotnie w swojej książce się odwoływał, miał podobny problem ze swoimi pracami. Kiedy Platon dotarł do miejsca, w którym pasowałoby umieścić podsumowanie, jego pewność siebie zmieniła się w tremę na myśl, jak niedorzecznie zabrzmi wysłowienie tego, co sądził o miejscu rozumu w polityce. Pisał: Pokąd to się w jedno nie zleje? Wpływ polityczny i umiłowanie mądrości tak długo nie ma sposobu, żeby zło ustało. Nie ma ratunku dla państw i rodu ludzkiego. Ledwie wyrzekł te niemiłosierne słowa, kiedy uświadomił sobie, że są one radą doskonałą, ale nierealną, i poczuł się zawstydzony nieprzystępnym dostojeństwem swojej idei. Dość pesymistyczne spostrzeżenie, prawda? Co więc nam zostaje? We wstępie do książki badacz myśli politycznej Paweł Armada znajduje jeszcze jedno dość ciekawe porównanie Lippmanna do Platona. Jego zdaniem, analogicznie do słynnej starożytnej platońskiej jaskini, w której to, co ludzkość mogła oglądać, było tylko cieniami rzeczywistych przedmiotów, Lippmann w opinii publicznej dostrzega jaskinię, w jakiej żyjemy. Niby dużo bardziej komfortową, z elektrycznością i wieloma udogodnieniami, ale jednak nadal kryjącą przed nami prawdziwy świat. Pierwszym niezbędnym krokiem, żeby coś zmienić, nawet w wydawałoby się beznadziejnej sytuacji, jest więc uświadomić sobie istnienie jaskini. I tutaj przypomina mi się taka anegdota opowiadana przez słoweńskiego filozofa Slavoja Žižka, który stwierdzał na przykład, że społeczności Rosji i Chin tym różnią się od zachodnich społeczeństw, że ludzie tam absolutnie nie łudzą się, że żyją w naprawdę wolnych krajach, w przeciwieństwie do nas. Žižek lubił też mawiać: The first duty of philosophy is making you understand what deep shit you are in. Co można przetłumaczyć mniej więcej tak, że pierwszym podstawowym zadaniem filozofii jest uświadomić nam, w jak kiepskiej sytuacji się znajdujemy. I jeżeli chodzi o ten cel, to myślę, że książka Opinia publiczna Waltera Lippmanna doskonale właśnie na tą kwestię odpowiada. Ale jestem ciekaw Waszej diagnozy, czy podobnie postrzegacie sytuację jak Lippmann, Platon, Žižek i w sumie ja. Jeżeli jesteście zainteresowani książką Opinia Publiczna, no to serdecznie Wam ją polecam. Myślę, że naprawdę warto wzbogacić o nią swoją biblioteczkę i przede wszystkim głowę. Link do niej znajdziecie w opisie tego odcinka. Ja też bardzo polecam całą ofertę animi kropka p l. Na hasło absurdalny macie dwadzieścia procent zniżki na cały asortyment do końca września.
Życzę Wam więc przyjemnego wybierania. Tyle na dzisiaj w każdym razie. No liczę tutaj na, na ciekawą dyskusję. Temat dotyczy nas wszystkich, choć jest niewątpliwie ciężki i trochę w którą stronę nie popatrzymy, no to widzimy, że jest tam problem, ale myślę, że dopóki właśnie nie zaczniemy sobie uświadamiać często, jak źle jest, to na pewno nie znajdziemy rozwiązania. Jeśli będziemy nad nim myśleć, poszukiwać go, to przynajmniej mamy na to jakąś szansę. Ja zapraszam Was jeszcze raz, zupełnie nie manipulując Was w to, na swój Instagram, po więcej różnych inspiracji, ciekawych przemyśleń, też bardzo fajnych dyskusji, które tam się toczą, bycia bliżej kontak- w kontakcie generalnie ze mną, z moją codziennością. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie wracać tutaj po więcej treści. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.